No trenerze, prosimy o podsumowanie tego meczu.
No naprawdę wyszli naprawdę fajnie śląskie derby. Tak jak uczulałem swoich zawodników, że po prostu nie trzeba patrzeć w tabelę, że Siemianowice mają tylko dwa punkty. Derby rządzą się swoimi prawami i fajnie, naprawdę emocje. Ja myślę, że dla kibiców to był naprawdę fajny mecz. No i fajnie, że wygraliśmy naprawdę. Podtrzymamy tę pasę. Nie było to dzisiaj łatwo, naprawdę postawili e, ciężkie warunki zespół ze Siemianowic, ale na szczęście, że wygraliśmy i punktujemy i oby tak dalej.
No dzisiaj ta pierwsza połowa przegrana, bardzo dobrze bronił bramkarz Siemianowic, też trochę naszej nieskuteczności. No, obawiałeś się, że może być ciężko to odwrócić?
Nie, nie obawiałem się naprawdę, bo widzę swoich zawodników, jak trenują, jak pracują i ciężka praca zawsze się opłaca. Wiadomo, przegrywaliśmy do połowy jeden zero, mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy, bramkarz ich świetnie naprawdę bronił. Później zaś nasza, nasza bolączka, nabieramy pięć falów i pięć minut do końca, do końca tak samo nie możemy, nie możemy stresować, tak jak było na meczu teraz ostatnio na Nowinach. Musimy się cofnąć, a nie chciałbym, żeby mój zespół nabierał w takich czasem głupich, głupie fale robiliśmy. Na tym będziemy pracować, ale na szczęście, tak jak powiedziałem, że, że fajnie, że wygraliśmy i to, to jest najważniejsze.
Czujesz tak po tych pięciu kolejkach zakończonych kompletem punktów, że, że ten nasz zespół się rozwija, że, że robi postępy tu w porównaniu z tym meczem z Krakowem, to, to już jest coś zauważalnego, takiego widocznego w grze?
No ja jak to, jako trener, no wiadomo, że trzeba, żeby się wypowiadała sobie kibice, media i tak dalej, ale ja naprawdę ja widzę, ja widzę jak, jak, jak oni pracują i pracują bardzo ciężko na treningach i krok po kroczku naprawdę idziemy, mam nadzieję, ja tak uważam, że idziemy w dobrym kierunku.
Teraz dwa mecze z rywalami z Wrocławia, ta poprzeczka pójdzie w górę pewnie, zwłaszcza mecz ze Śląskiem Wrocław, no ale najpierw, najpierw wyjazd.
No, no teraz najpierw wyjazd, teraz gramy drugiego e, we Wrocławiu, później Śląsk przyjmujemy u siebie. Wiadomo, każdy zespół naprawdę będzie się stawiał, tak jak dziś Siemianowice na nas i my nie patrzymy, czy to będzie Śląsk, czy to Siemianowice, czy to będzie Brzeg. Robimy swoje, mamy swoje założenia, trenujemy i później to wszystko się okaże w meczu.
Sytuacja kadrowa, co, co tutaj <laughs> można powiedzieć? Wiemy, że Grzybowski wypadł na dłużej, co z Greczem, co z Brodzkim.
No, Grzybowski wypadł na dłużej, no Nadolski tak samo, Greczu też kolano, ale mam nadzieję bez, bez na długo. Teraz daliśmy po prostu mu odpocząć, bo teraz grał na przeciwbólowych i bardzo boli po meczu i nie chcieliśmy teraz, żeby on dzisiaj grał, a Brodzki ma z lydką, ale już po, po różnych, różnych, różnych zabiegach, także mam nadzieję, że od poniedziałku będzie już trenował i na mecz drugiego do Wrocławia już pojedzie z nami.